Dobra, widzowie, ten... Ee, cześć widzowie, no właśnie i ten... Dzisiaj nagrywamy filmik. Pierwszy na tym kanale. To już trzeci, bo wcześniejszy misklikiem usunąłem. Jakby ktoś chciał wysłać e, co, jakiegoś gifta, to tutaj macie nick. I zrobię giveawaya dzisiaj ten na... No co tam napiszę, zobaczę. No nie, na, na wojnę miałem się tepnąć. No dobra. No ale chyba na dwadzieścia milionów lub piętnaście. To zobaczę. No jeszcze może. No dobra. Nie, dobra. Ym, trzeba ten zostawić lajka, suba i wysłać swój nick w komentarzu i będę wysyłał. A dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do następnego, bo już nie chce mi się tego nagrywać.